No. No i wyschło już. Yy, I sorry za, yy, że powiedziałam, że jutro święcimy jajka.
Moje.
Pomyliłam się, dzisiaj święcimy jajka. Dobra.
Zobacz.
Tak. No i te, te jajko będę oto tym kolorem.
Uuu, bardzo nie wyszło.
Nie. Biały. Hmm. To jest ostatni odcinek malowania jajek. A następny to będzie no święcenie, nie? Święcenie jeszcze tam zobaczymy. Tylko więcej tego pomarańczu. Hmm. To mój ulubiony kolor.
Czekaj chwilę.
A mojej pani to różowy. Najlepszy. No. Więcej tego. Warstw. Szkoda, że wy tego nie widzicie, bo to jest tak mocno, nie? No tak. Nasza Bianka poszła. O, już przyszła.
Już jestem. W końcu. Dobra, to mam, zabieram się do malowania.
No, to my tak. Jakie ty już malujesz jajko?
Ostatnie.
Ja właśnie też.
Nie, ja już skończyłam ostatnie. Teraz maluję te, które nie dokończyłam.
A, no właśnie, jeszcze zapomniałam jeszcze te. Więc nie wiem, czy to będzie ostatni odcinek malowania jajka.
Nie, bo jeszcze wzorki. Uuu, będą jeszcze chyba dwa.
No, to będzie trochę... No może, albo więcej.
Maski.
Dzisiaj musimy właśnie pójść jeszcze święcić je. No a jutro będziemy je jeść.
No już poszła święcić te jajka, nie?
No wiem. Nasza koleżanka już, no, bo nasza koleżanka właśnie poszła już święcić jajka.
Można od której się chce? Tak?
Mm. Dlatego się skapiliśmy, że, że ten, zapomniałam po prostu. O, tutaj. Tak wygląda jajko. No. O, tu jeszcze.
I kto oglądał nasz nowy serial Na krawędzi, to się bardzo cieszę. To jest nasz nowy serial. Dużo będzie tych odcinków. No i czekamy, jak wyschnie. No a jakby tym, teraz musimy zrobić tak. Dokończyć. To jest jajek. No, dokończyć i namalować jakieś wzorki, paski, kropki i tak dalej. Dobra, a to jajko trzeba jakoś przestawić.
Wyszło mi to. Nie przekładaj.
Baczny, o. Po tych jajkach się strasznie brudzą. Dobra, to trzeba teraz wyrzucić ten, wrzucić na kartkę.
No trzeba poczekać.
Nie, wrzucić na kartkę.
A, to fajnie. Ale ja nie mam jednego suchego jaja. Bo przed chwilą go zrobiłam.
Mm. Dobra, teraz.
Czekaj, nie mam czasu teraz.
Dobra, bo musimy mieć dobra. No, dobra. Teraz trzeba wyrzucić.
Tak jak ja to robię.
No wiem, czekaj.
No nie wróć mi. Nie tak.
Tak, właśnie.
No. Bo ty wcześniej zrobiłaś inaczej.
No.
O.
Czekaj, bo to trzeba przesunąć. O.
Fajny ślad.
No, to masz jeszcze gorsze.
No to dobrze.
No i trzeba tylko dokończyć.
No i to jeszcze jakie brudne.
Zaczniemy od pierwszego.
Ej, zobaczcie tu. Chodź na chwilę. Chodź, zobacz kamerę. <laughs>
No. O różowy. No to był cena.
Jakie to?
Tak, to są różowe takie. Wy nie widzicie to. Wy widzicie czerwone, ale
U nas to, u nas widać.
różowy. Tak kamera wskazuje na to co.
Co poradzi. Taka już kamera. Patrz, patrz, patrz.
Chyba cztery giga, nie wiem co takiego. Dobra.
Zaraz będzie znać. Okej. Teraz pomarańczowy trzeba bardziej dokończyć. Widzicie, bo tutaj jest takie brudne. To trzeba to tak zamalować, jak ja
To wygląda jak jasne, patrz.
pokażę. Um, tak, tu, tutaj są takie brudy. Brudy też są na moim włosie.
Włosie, no to ma być.
No, jak mi dałaś na włosie.
Hmm.
Włosie, co ja powiedziałam.
Mogłam od razu tego użyć.
Chyba nikt jeszcze nie zrobił takiego odcinka jak my.
Weź se wpisz Wielkanoc. I zobaczymy, czy nikt nie takiego.
Ale takiego, że maluje się jajka.
Na pewno zrobi.
Nie wiem.
Okej. To malujemy teraz te.
Mam nadzieję, że nie zanudzamy tego odcin- tych odcinków.
Bo jeśli byśmy zanudzali, to możemy pokazać.
Bo montować to ja nie umiem, bo mam problemy w takim telefonie, dlatego już nie montuję. Bo co się stało?
No. Poza tym nie mamy, yy, nie mamy tego. Nie mamy laptopa, żeby zmontować.
Mamy.
Nie, że nie mamy laptopa, tylko wiesz, że nie mamy teraz go. No. Nie mamy go teraz.
Nasza mama ma do potrzeby.
No. Więc zawsze jak nagrywamy, to mama nam zabiera laptopa, bo myśli, że jest niepotrzebny.
No, no a, a my przesyłamy z telefonu. Dobra.
A wtedy jak jest, to, my przez, to przesyłamy wszystko.
Trzeba to teraz przestawić, wiecie jak? Na suchą. Czyli na to. Połowę ustawić. Widzicie, jasno, ciemny? Tutaj taki pasek. Dobra. No, to ja was przestawię.
Co?
Mm, czekaj, tak. Czekajcie. O.
Ręka.
Tak jakoś.
Tak, tak.
No, tak. No i tutaj wyschnie. Dobrze, teraz dokończymy które. Po kolei, czyli teraz to. Przyda się zmienić wodę. Dobra, to pójdę. A teraz jesteśmy na kanale Bianki, bo ja muszę iść po wodę.
Kanał Bianki, tak. Co jest? O, nie. Nie chcę się zamalować. Głupie koło.
Jak to możliwe? Mam warstwę farby, jak to? Oj, trudno, to zostawię. Co tu jeszcze mam? Muszę to wszystko. I trzeba pomalować kółkami, bo jak nie pomaluje się kółkami, to zobacz jak wychodzi. To zobaczcie, jak wychodzi. Nie, że tak wychodzi. Zobaczcie. No dobra, ładnie, ale co tam? Za czterdzieści sekund się wyłączy. Głupie koło. Głupie. Zobacz, jakie głupie koło.
Jestem!
Nie da się namalować.
To odblask.
O. <laughs> Za dwadzieścia cztery minuty kończymy.
Mm, dobra. To malujemy tu niebieskie. Wymieniłam wodę, więc... Nie no, najpierw trzeba otworzyć. To w następnym odcinku to pomaluję. Dobra, pa!